Cześć, nazywam się Ksawery Kargul i chciałbym Cię zaprosić na mój nowy kurs Łatwe tworzenie responsywnych szablonów do WordPressa. Być może wydaje Ci się, że stworzenie takiego nowoczesnego szablonu to rzecz bardzo trudna. W końcu trzeba poznać kilka, jak nie kilkanaście skomplikowanych technologii i dlatego wiele osób rezygnuje już na starcie. A tak wcale nie musi być. Tworzenie nowoczesnego szablonu do WordPressa może być bardzo łatwe, ale pod warunkiem, że od początku postawisz na właściwe rozwiązania. I właśnie o takich rozwiązaniach chciałem Ci opowiedzieć w moim kursie. Oglądając kurs, przekonasz się bardzo szybko, że można wykorzystać możliwości tzw. Motywów i szablonów startowych oraz specjalnych frameworków do budowania treści, po to właśnie, żeby szablon stworzyć nie tylko bardzo łatwo, ale również po to, aby znacznie oszczędzić czas. Razem ze mną w kursie krok po kroku stworzysz kompletny, nowoczesny szablon wyposażony we wszystkie kluczowe elementy. Stronę frontową, bloga, strony statyczne, strony błędu 404 czy formularz kontaktowy. Ten szablon będzie w pełni responsywny, a jego wygląd zainspirowany został takim bardzo ostatnio modnym stylem Material Design. Oprócz tego w kursie znajdziesz liczne testy, które sprawdzą Twój stan wiedzy na temat tworzenia szablonów WordPress. Poza tym do kursu dołączyłem wszystkie niezbędne pliki, m.in. gotową witrynę wraz z kompletnym szablonem. Jeszcze raz więc zapraszam Cię na mój kurs, który pokaże Ci, jak łatwo tworzyć nowoczesne szablony WordPressa.